Witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka na temat wymowy łacińskich modlitw. A w dzisiejszym odcinku, jak pewnie wiecie już po tytule i miniaturze, omówię Credo, czyli wyznanie wiary, które jest śpiewane podczas każdej mszy świętej śpiewanej lub odmawiane przez kapłana podczas mszy świętej cichej. Możemy sobie je również odmawiać, jeżeli chcemy prywatnie, bo jest to też pewna forma modlitwy. I przypomnę jeszcze, że na naszym kanale są już dwa poprzednie odcinki z tej serii. Pierwszy to jest odcinek o modlitwie Paternoster, czyli Ojcze Nasz, a drugi to o modlitwie Ave Maria i Gloria Patri. Linki przed chwilą wyświetliłem nade mną i zachęcam też do zapoznania się z tamtymi odcinkami. Ja wiem, że ta seria jest niszowa i nie interesuje wszystkich, natomiast mam nadzieję, że jest pożyteczna dla kilku osób, a nie jest tak, że każdy film musi mieć po 50 czy 100 tysięcy wyświetleń. Jest tak, że niektóre filmy po prostu kręcę, żeby niektórzy zainteresowani, być może ci bardziej niszowymi tematami, też znaleźli na tym kanale coś dla siebie i robię to po prostu dla Was. Także przypomnę jeszcze raz, jeżeli Cię interesuje ta tematyka, zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek oraz jeżeli wyrażasz taką wolę, jeżeli doceniasz to, co robię, zachęcam do wspierania poprzez portal Patronite na stałe, co oczywiście dzięki czemu możemy działać i tak jeszcze raz mówię, serdecznie do tego zachęcam, bo dzięki temu nasz kanał funkcjonuje i może funkcjonować, a także do wsparcia przez portal Tipply, jeżeli nie chcesz nas wspierać na stałe. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie, a ja przejdę już do omawiania modlitwy. Przypomnę jeszcze, że ja uczę Was wymowy łacińskiej zgodnej z polską tradycją, którą uczy się na uniwersytetach w Polsce, ale także którą posługiwali się kapłani w Polsce, odprawiając mszę świętą, dlatego że wymowa łaciny była różna przed Soborem Watykańskim II w różnych krajach. Niestety po soborze bardzo często się to unifikuje w środowiskach tradycji i nie jest to de facto kontynuowanie tradycji przedsoborowej, tylko sprowadzanie nam obcej wymowy, której w naszej tradycji polskiej nie było. Tak samo mieliśmy swój na przykład rytuał sakramentów, rytuał piotrkowski, sakramentów i nie tylko, różnych nabożeństw, według którego troszeczkę inaczej się sprawowało niektóre sakramenty niż w innych krajach. I tutaj są te zwyczaje, które warto pielęgnować, ze względu na to, że tradycja obejmuje również te zwyczaje lokalne, do których między innymi, tak jak mówiłem, zalicza się wymowa łaciny. I nie jest tak, że wszędzie wymowa była kościelna, bo jeden z rodzajów wymowy łacińskiej nazywa się kościelna. Jeżeli sobie prześledzimy jakiekolwiek nagrania z mszy, czy z jakichkolwiek nabożeństw przedsoborowych po łacinie, które są w internecie, polskich nabożeństw mówię, zobaczymy, że wymowa była dokładnie taka, jaką ja was uczę. I skoro była taka, to my, tak jak powiedział arcybiskup Lefebvre, przekazujemy to, co otrzymaliśmy. Więc jeżeli chcemy przekazać to, co otrzymaliśmy, no to musimy również przekazać to. Oczywiście nie jest to dogmatem wiary, ale jest to pewnym dość istotnym elementem lokalnego zwyczaju. Dzisiaj modlitwa Credo i tak jak zazwyczaj będę ją czytał po łacinie, I jeżeli znajdzie się jakaś trudność, no to będę ją dokładnie omawiał. I na końcu filmu jeszcze przeczytam całą modlitwę, którą postaram się zaznaczyć na osi czasu dla osób, które chcą sobie po prostu pominąć całe moje tłumaczenie i wysłuchać całej wersji po to, żeby się jej uczyć ze słuchu. I zacznijmy od początku. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae. W tym wersie mamy po raz kolejny dyftong. Przypomnę po raz kolejny, mówiłem w poprzednich odcinkach, że łaciński dyftong AE czytamy jako jedną głoskę E w polskiej wymowie łaciny. I mamy to tutaj w dwóch słowach, caeli et terrae na końcu również. I przechodzę dalej. Visibilium omnium et invisibilium. Et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum. Tutaj widzimy unigenitum, dlatego że w polskiej wymowie G czytamy jako G, a nie unigenitum, jak w włoskiej wymowie, czy też w wymowie czasami zwanej też kościelną. Et ex patre natum ante omnia saecula. Znowu dyftong, ale tu nie będę go omawiał po raz drugi. Deum de Deo, lumen de lumine. Deum verum de Deo vero. Genitum non factum. Znowu mamy G, który czytamy jako polskie G, zgodnie z tradycyjną polską wymową. Consubstantialem Patri. I tutaj znowu po raz kolejny powtórzę, TI w wymowie polskiej czytamy jako TI, tak samo jak po polsku, czyli nie konsubstancjalem, tak jak wielu osób być może mówi, jest to naleciałość, która jest pewnego rodzaju błędem wymowy, którego błędu nawet nie wystrzega się wielu kapłanów niestety w Polsce. Natomiast tłumaczyłem to w poprzednim odcinku Ave Maria, że taka jest po prostu wymowa w Polsce. Tak mówi podręcznik do języka łacińskiego akademicki i tak w Polsce przed soborem księża mówili. Także consubstantialem Patri per quem omnia facta sunt. QU w języku łacińskim w polskiej wymowie czytamy jak głoski KW w języku polskim. Per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis. Tak samo możecie spotkać się pewnie z wymową celis, celis, która jest charakterystyczna dla wymowy włoskiej, ale w Polsce C czytamy jako polskie C. I potem mamy dyftong AE, który czytamy jako E, więc czytamy słowo jako celis. Et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine. Znowu mamy G, który czytamy jako G. Et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die, secundum scripturas. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis.
Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Czyli w tej dalszej części, jak widzimy, bardzo wielu trudności nie było, więc po prostu przeleciałem to <laughs> w całości i przeczytam wam to jeszcze raz, żebyście mogli sobie po prostu całość odsłuchać i w razie czegoś uczyć się ze słuchu, jeżeli będziecie chcieli uczyć się ze słuchu. I czytam całość. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula. Deum de Deo, Lumen de Lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. I tak właśnie prezentuje się wymowa łacińska Credo według polskiej wymowy łaciny. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, zachęcam do napisania w komentarzu Credo in unum Deum. Dziękuję za uwagę. Napiszcie w komentarzu, jakie kolejne filmy chcielibyście, żebym omówił po łacinie. I do następnego odcinka. Czołem!